Monika Andrzejczak, dzień dobry. Po poniedziałku słonecznym niemal w całym kraju, jutro znów wrócą do nas chmury, ale temperatura na razie się nie zmieni. Będą typowo jesienne warunki. Najpierw rześka noc. Od 3 stopni na wschodzie do 6-7 bliżej zachodniej granicy. Na Pogórzu pewnie będzie zimniej, może nawet z przymrozkami. Początkowo od centrum po południe pogodnie, ale dość szybko od północy będą szły chmury z deszczem. Do rana dotrą do centrum kraju i na Śląsk. Przelotne opady pojawią się także na Suwalszczyźnie i Podlasiu. Mocniej powieje nad morzem. Od rana chmury, słaby deszcz i zamglenia. Opady ominą krańce zachodnie i wschodnie. W ciągu dnia przestanie padać miejscami na północy, aż po wschodnie Mazowsze i Lubelszczyznę. I tam da się zobaczyć jaśniejsze niebo. Natomiast większych opadów spodziewamy się w południowych regionach, co oczywiście przełoży się na temperaturę, może być nawet niższa niż rano. Poza tym najwyżej do 12 stopni, a na barometrach na razie bez większych zmian. W Warszawie 1008 hektopaskali. W środę rano dużo mgieł, w ciągu dnia deszcz popada miejscami na północy, lokalnie na zachodzie, a także w Małopolsce i na Podkarpaciu. Na termometrach od 10 do 13 stopni, wietrznie nad morzem. W czwartek od północy po centrum szare niebo i deszcz miejscami w północnych regionach, natomiast na południu trochę pogodniej, od 11 do 14 stopni. W piątek i sobotę znów więcej chmur i w wielu miejscach popada, a jakby ktoś pytał o słońce, to wróci w niedzielę, ale nie do każdego regionu. A my na pewno jeszcze wrócimy do tych prognoz. Do zobaczenia.